W czasie ferii zimowych nie brakowało chętnych na zajęcia w Miejskim Ośrodku Kultury, Młodzieżowym Domu Kultury i Miejskiej Bibliotece Publicznej.
Nie da się tego ocenić, czy to było super, czy było mega super.
To zawsze jest co robić. Jechaliśmy do kina ostatnio, dzisiaj jeszcze ognisko.
W każdym dniu było fajnie i zawsze było coś innego.
Zrobiliśmy swoje portrety, zrobiliśmy sobie zasady, dzisiaj była joga, naprawdę jest tu bardzo fajnie.
Mówiliśmy, co nam się podoba, co lubimy robić i w ogóle rozmawialiśmy, z jakich szkół jesteśmy i według mnie jest bardzo fajnie.
Mi się tu bardzo podoba. Dlatego, bo są miłe panie, jest fajnie, są fajne zabawy.
Zainteresowanie udziałem w artystycznych feriach było w tym roku bardzo duże. Wielu uczestników planuje w taki sam sposób spędzić przyszłoroczne ferie.